Dobra, lecimy, wchodzimy. Otwieraj, otwieraj.
W poniedziałek czternastego listopada przed godziną osiemnastą do sklepu wszedł młody mężczyzna i grożąc przedmiotem łudząco przypominającym broń palną, zażądał od pięćdziesięciodziewięcioletniej ekspedientki wydania pieniędzy z kasy. Sprzedawczyni odmówiła, z tego powodu doszło do szamotaniny, podczas której mężczyzna popchnął kobietę na regał sklepowy. Ekspedientka upadając doznała urazu kości miednicy. O więcej szczegółów pytaliśmy rzecznika Komendy Powiatowej Policji.
Po przyjeździe na miejsce policjanci otrzymali dokładny rysopis sprawcy, więc w trakcie wszystkich czynności, które, które przy tym były wykonywane, został szybko wytypowany.
Kurwa, Franklin. Ja pierdolę, on żyje!
Sprawca podczas rozboju ukradł z kasy sklepowej sześćdziesiąt złotych. Jak udało nam się ustalić, poza skradzioną kwotą sklep nie poniósł dodatkowych strat. Za czyn, którego dopuścił się podejrzany, grozi od dwóch do dwunastu lat pozbawienia wolności. Sprawcą zajęła się już prokuratura.
Spodziewałem się telefonu od Witolda. W końcu nie odzywał się cztery lata. Zdziwiło mnie też, że nie chciał się spotkać osobiście. Dobra, biorę Jimmy'ego i idę się spotkać z tym typem.
Siema, Jimmy.
Siema.
Słuchaj. Chcesz jednego?
No pewka.
W ogóle dzięki, Jimmy, że mi pomagasz, nie?
No nie ma sprawy, gość.
No, Witold, wiesz jaki jest Witold, nie? Nie wiem, jakiego typa on w ogóle załatwił, nie?
No. No.
Musimy się z nim spotkać, zobaczymy w ogóle jak to będzie.
No spoko.
Dobra, idziemy?
No idziemy.
Co ty kurwa robisz?
Ej, ty, ty, ja, co, ja przepraszam.
Idziemy przecież w drugą stronę.
A no tak.
No.
No. Ja ci mówię, gościu. Zysk jak nic. Tylko trzeba ustalić cały sprzęt, nie?
No spoko, spoko.
Gościu. Będzie dwa razy więcej niż ostatnio zarobiliśmy. Ej, dobra, słuchaj.
No.
On tam jest.
No.
Bądź spokojny, wiesz, bo ja naprawdę nie znam tych ludzi, a oni mogą być niebezpieczni. Dobra, idziemy.
No spoko. No jak każdy praktycznie nieznajomy to.
Siema, siema.
Siema.
Siema, Lucek.
Ja jestem Franklin, to jest Jimmy.
Siema, Lucek.
Jimmy.
Lusek, co ty, co ty tam myślałeś?
Dostałem zlecenie od Witolda, że miałem się z wami spotkać i was bliżej poznać.
No i?
No i trzeba to jakoś załatwić.
Dobra, gdzie jest Witold?
Nie wiem, zadzwonił do mnie. Trzeba to jakoś ugadać i się z nim spotkać.
Dobra.
No, tam. Uważajcie, tu jest dziura, chłopaki.
Dobra, dzięki. Chodź, spóźnię się. Dobra, to tak. Witold, kiedy go spotkamy? Niedługo?
Niedługo, jak najbardziej.
Dobra. Czyli nie wierzył, że żyje, tak?
No nie wiesz, dlatego jest tu jest.
Boże, zawsze były z nim problemy.
Taki jest Witold.
Dobra, mam nadzieję, że zadzwoni gdzieś za pół godziny albo go spotkam, bo jak nie, to... Dobra, chodź.
Dobra, chodź. Ej, czekajcie, czekajcie, tam musimy iść. No tak, chodźcie, chodź, chodź.
Dobra.
Ej, wiecie, czekajcie, czekajcie, yy, bo tutaj...
Aaa! Wstawaj!
Bierzemy go. Bierz go.
A, myślałem, że
O.
kurwa, ciężko.
Dobra, dobra, wytrzymaj.
Dobra, to patrzę tyły.